Rzeka przepływa przez budynek, słuchajcie. Szlachta się tutaj bawiła, szlachta polityczna za czasów PRL-u. I tak, ja sobie wejdę teraz do tego budynku. To uważajcie, bo takie blachy wiszą z dachu. One naprawdę żyją w Polsce. Siemaneczko jak zdróweczko, ja jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie. Właśnie rozpoczynamy nowy dzień naszego wyjazdu, naszej podróży do miejscowości Porąbka, do apartamentu Kozubnik, czy jak zwał, tak zwał. I jesteśmy sobie w Beskidzie Żywieckim. Słuchajcie, i ja właśnie aktualizuję drona po to, żeby sobie tutaj wyjść na taras widokowy, który widzieliście na poprzednim filmie, a jeżeli nie, to zapraszam Was na poprzedni film. I wylecę sobie tutaj dronem, żeby ograć miejscóweczkę, w której się znajdujemy z powietrza. Także zaraz zobaczycie sobie, jak to wygląda i zapraszam na dzisiejszy film. Ja jestem na piętrze szóstym, na tarasie widokowym. No wygląda tutaj naprawdę okolica fantastycznie. Rozpakowuję sobie drona i na ostatnim filmie wspominałem raz, że tutaj jesteśmy na zboczu Góry Żar. Później wyprowadziłem się z tego błędu i stwierdziłem, że prawdopodobnie nie jest to Góra Żar. Natomiast dzisiaj po przeanalizowaniu map nadal nie jestem pewny, ale są dwie możliwości. Jest tutaj zbocze góry Kiczera albo góry Żar, bo tutaj jakby te dwa szczyty są bardzo blisko siebie i nie wiem, na którym zboczu my dokładnie jesteśmy, bo nie przyglądałem się temu na mapie Google jakoś specjalnie, tylko na mapie takiej nawigacyjnej, ale to nieistotne. Ja odpalam sobie już zaktualizowanego drona i zobaczycie to sobie teraz z powietrza. Naprawdę dosyć długo nie latałem, mam nadzieję, że ten lot będzie pomyślny. Trzymajcie kciuki. I tak słuchajcie, ja wyszedłem sobie się przejść tutaj z widoczkiem w tle na ten wieżowiec w górach. <laughs> Nie wiedziałem o istnieniu takiego czegoś dosłownie 2 tygodnie temu jeszcze. A historia tego budynku zostanie wyjaśniona jeszcze w tym filmie, także oglądajcie do końca. Nie, a tak serio, to chciałem wam pokazać, że to jest zlokalizowane przy samym strumieniu.
Tu sobie ten strumyk płynie, a te okna na dole są do naszego mieszkanka. Wynajętego przez nas, nie naszego, żeby to też wybrzmiało. Widać część historii tego miejsca. Tam sobie wejdziemy później. Ja teraz wyszedłem na przechadzkę i polatać tym dronem, bo Mikołaj właśnie wybrał się na drzemkę do krainy Morfeusza, że tak powiem. A ja stwierdziłem, że w międzyczasie się tutaj rozejrzę, rozglądnę. Może jakieś grzyby znajdziemy. Powiem wam szczerze, jadąc tutaj obstawiałem, że trafimy na jakiś plac budowy, bo tego się spodziewałem, ale całe szczęście tak to nie wygląda. Wszystko już jest odrestaurowane, odbudowane, a tu może jakiś piorun sypnął? Albo się połamało po prostu. No miejsce naprawdę urokliwe. Czyli podsumowując, dzisiejszy film to będzie taki urbex i zakręcimy się wokoło tego tajemniczego miejsca, w którym się znajdujemy. Miejsca, w którym rzeka przepływa przez budynek. Słuchajcie, ten strumień wypływa z budynku. Tego to jeszcze nie widziałem. A więc zgłębimy sobie te tajemnicze konstrukcje leśne. Ciekawie to wygląda, bardzo ciekawie. Ktoś wybudował kanał dla potoku górskiego w budynku. A jeśli chodzi o zabieranie swojej ukochanej na randkę, no to jest to miejscówka idealna, bo jest przy ulicy Kochanej.
I słuchajcie, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, słuchajcie, ponieważ wyposażyłem się w taki mikrofon bezprzewodowy. Mam go tutaj w tym miejscu, ukrytego pod bluzą. Bezprzewodowy mikrofon firmy Saramonic. W związku z tym, że nie podobał mi się dźwięk nagrywany przez ramkę MediaMod od GoPro. W momencie, kiedy odwracałem kamerę w drugą stronę, tak jak teraz, to ten dźwięk uciekał, był zbierany dużo gorzej, jakby, bo to był mikrofon kierunkowy jest w tej ramce, a chciałem tutaj cokolwiek poprawić dla Was i dla swojego jakby poczucia tego, że robię robotę dobrze. Dlatego taki mikrofon sobie zakupiłem i w tym momencie jest jego test. Mam nadzieję, że będzie słychać to bardzo fajnie, a wybieramy się, jak widzicie, całą rodzinką na URBEX. Słuchajcie, idziemy pospacerować tutaj po tym kompleksie zniszczonym, zrujnowanym byłym kompleksie wypoczynkowym z czasów PRL-u. I tak jak widzicie na załączonym obrazku, stoją tutaj sobie w krzakach w lesie takie zrujnowane, poniszczone budynki, do których postaram się wejść i Wam tutaj zobrazować, jak to wygląda. Natomiast miejsce, w którym wynajęliśmy sobie apartament czy mieszkanie, jest to były kurort wypoczynkowy, który składał się z kilku budynków. Była tutaj imprezownia, że tak powiem, szlachty. Był to budynek, kompleks budynków wybudowany w latach 70., 68 do 70 roku trwała budowa. Na terenie około 7,5 hektara było kilka takich budynków, dyskoteka, baseny, korty tenisowe i inne tego typu rzeczy. Już tego wszystkiego tutaj nie ma, natomiast jeden z budynków został odrestaurowany w 2018 roku i właśnie w nim wynajmujemy swoje mieszkanie. Wrzucę Wam tutaj kilka fotek, jak to wyglądało przed rewitalizacją, a kilka z tych budynków jeszcze tutaj się ostało w tych krzakach, które w teorii nowy właściciel, który tutaj od 2008 roku bodajże jest w posiadaniu tego całego kompleksu, być może będzie odbudowywał, remontował, tak jak ten, w którym sobie pomieszkujemy, a być może pójdzie to do zburzenia, ale to się jeszcze okaże. I tak na ten moment dwa te budynki, które widzicie w tym momencie na ekranie, zostały odremontowane i są w nich mieszkania na sprzedaż, apartamenty na wynajem i tak dalej. Znajdują się tutaj również dwie restauracje, a w planach nowego inwestora było również postawienie kilku nowych budynków, jakiejś strefy aquaparku i tak dalej, co postaram się też tutaj na filmie umieścić jakieś wizualizację tej inwestycji. Zuzanka z Mikołajem sobie tutaj zostaną na zewnątrz, a my wejdziemy do środka, zobaczyć, jak to wszystko wygląda na ten moment. Tu jest coś, co widzieliście już wcześniej, czyli z tego budynku wypływa rzeczka. Teraz rzucę Wam przebitkę z dołu. Trzeba uważać, bo tu jakieś rynny wiszą i inne rzeczy. Patrzeć pod nogi, w górę i w dół. To wszystko jest pokryte graffiti. No wiele nie widać. GoPro niestety nie zbiera tak, jakbym chciał. Ale nic z tym nie zrobimy. Tu jest ciekawe graffiti. Armia Jezusa. Ogólnie w momencie, kiedy chodzę sobie po takich budynkach, to mam wrażenie, że one nigdy nie zostały skończone, a tak naprawdę tutaj śmietanka towarzyska i ogólnie możni lat 90. się bawili, a w 96 bodajże to upadło, słuchajcie. W 96 roku, jak się zakończyły czasy komunistyczne w naszym kraju, po 89 przejął to nowy właściciel ze Stanów Zjednoczonych oczywiście, no bo skąd, który po prostu splajtował. Ale tu jest klimat, słuchajcie, ja pierdyle. Dawno nie byłem w takim miejscu, uwielbiam chodzić po takich ruinach. Jakbym kilka lat wcześniej odkrył zajawkę na nagrywanie, to pewnie zająłbym się urbexem. Ale takie treści też pewnie będą się tutaj przewijały. Dobra, idziemy do kolejnego budynku. Oczywiście nie chodzi mi o to, żeby tutaj ująć Wam idealnie historię tych obiektów, natomiast tak z grubsza nakreślić, jak to wyglądało. Jadąc tutaj do miejscowości Porąbka, dowiedziałem się o tym, że taki właśnie PRL-owski budynek gdzieś tutaj jest i fajnie będzie zrobić z niego urbex. I nie miałem zielonego pojęcia, że on został już odrestaurowany. No i pogooglowałem, poszperałem i się okazało, że właśnie do tego budynku no jedziemy. I tak się złożyło, że sobie pomieszkujemy w miejscu, które jeszcze kilka lat temu wyglądało tak. A dzisiaj wygląda tak.
A żeby nie było, że ja tu jestem jakimś leniuchem, śmierdziuchem, to Zuzanna nosi Mikołaja w tym momencie, a nie ja. Ja jestem wolny, mam wolne, <laughs> mam wolne. O, to jest dobrze powiedziane. Po prostu, bo ja wchodzę do środka do tych budynków, żeby wam to pokazać i samemu sobie zobaczyć przede wszystkim, jak to wygląda. A z Mikusiem byłoby to, no, niewskazane, tak? Jak ja się gdzieś zawalę, to nierozsądne, tak? Jak ja bym się tam gdzieś zawalił, to ja bym się zawalił, a nie z bobasem na rękach. I tak, ja sobie wejdę teraz do tego budynku, a Zuzia przejdzie się tu, gdzie ja byłem z rana, nad strumyczek. Uważajcie na siebie. Na ten moment wydaje mi się, że dźwięk jest spoko, jeśli chodzi o mój głos. Wejdźmy tu, w te ruiny kolejnego budynku, w którym również były jakieś pokoje, apartamenty. To wszystko zostało rozkradzione. Wejdziemy sobie na pięterko. Wszystko zostało rozkradzione. Okna powybijane, kable powyrywane. Tu nawet tynku nie ma na ścianach. Ja nie wiem, kto jak bardzo chciał to zniszczyć i dlaczego. Ale wygląda to dość ciekawie. I tutaj normalnie między latami 70. a 90. śmietanka towarzyska się bawiła. Nawet znalazłem takie określenie w internecie mówiące o tym miejscu, że był to Dubaj. Że w tamtych latach robiło to tak duże wrażenie jak, no podejrzewam, jakiś Arłamów. Na dzień dzisiejszy to również takie polityczne miejscóweczki są. WRWE Giang. Wiadomo, tutaj dużo różnych ekip kibiców, kibicowskich grup na pewno wbijało, ale kabli to tutaj żadnych już nie ma, same puste puszki. Co się tylko dało, to zostało rozkradzione. Idziemy jeszcze tutaj kawałek tym korytarzem i dołączymy do Zuzanki.
No na tamte lata musiało to robić naprawdę gigantyczne wrażenie, tym bardziej, że jest to położone centralnie w jakiejś dziurze w lesie. Niesamowite. A no i jeszcze wspomnę Wam tutaj na ten moment to, co wiem odnośnie tego miejsca, to fakt, że było to miejsce samowystarczalne, z własnym ujęciem wody, oczyszczalnią ścieków i agregatami prądotwórczymi, wojskowymi jakimiś, które były zasilane silnikami z czołgów w ogóle. Także grubo mogli to odciąć od reszty świata i sobie tutaj żyć, funkcjonować. Były tu sauny, fryzjerzy, sklepy, bary, restauracje. Wszystko, czego dusza zapragnie. A ja wychodzę stąd i idę do rodzinki. Są i oni. Są i oni. Cześć!
Poszliśmy tam, ale jest powalone drzewo i ciężko jest
No jest, ja wam pomogę przejść.
tak wysoko. I jest mega grząsko.
A patrząc na ten budynek z zewnątrz, to widać, że tutaj wszędzie były barierki metalowe czy stalowe od balkonów tych pokoi hotelowych i wszystko zostało pocięte na złom. No i tutaj, gdzie ja już z rana byłem, gdzie płynie sobie ten strumyk zaraz pod oknami tego apartamentowca, czyli jednego z odświeżonych budynków. Wychodzimy z drugiej strony tego budynku, w którym byliśmy na początku, ponieważ tak naprawdę wszystko już zostało wyburzone poza tymi dwoma obiektami. Ten, który widzieliście przed chwilą, oraz ten, do którego zmierzamy od drugiej strony w tym momencie. No i tutaj jest oczywiście sztucznie utworzona ścianka. Tam druty zbrojeniowe wystają w ogóle, po których sobie spływa ten wodospadzik, kaskada, czy jak zwał, tak zwał. Chodźcie tutaj ostrożnie, tu są schody. Trochę już zarośnięte, ale jednak schody. Chodź.
Boję się stąd.
Włączam kamerę i...
Patrz, jaszczurka jaka
O kurcze! Spotkaliśmy... Jak salamandra to jest.
Salamandra plamista chyba jakaś.
Salamandra. Wow. One naprawdę żyją w Polsce. Masakra. Nie będziemy jej straszyć, już uciekam.
Ale wyhaczy.
Ale wyhaczone.
URBEX na zdrowym zoncie. Słuchajcie. Zdrowyzont urbexuje. Kozubnik kurort. Dobra, ja rodzinę zostawiam w tle na dole i idę zeksplorować ten budynek trochę. Razem z wami zajrzę w jakąś dziurę. Zuzanna chwilę poczeka, a ja zobaczę, co tu się dzieje na górze. Może spotkamy jeszcze jakąś salamandrę. Ale zwierzyniec tutaj jest, słuchajcie. O, tam wyżej widać, że jest jakaś wycinka drzew, co może świadczyć o tym, że ktoś tutaj szykuje teren pod inwestycje jeszcze. Ale tak to wygląda. I kolejna wielka sala. Jakaś imprezownia tu może była. Ciężko powiedzieć. No właśnie się zorientowałem, że to jest to samo miejsce, w którym byłem wchodząc od drugiej strony. A tutaj, jakbyście byli, to uważajcie, bo takie blachy wiszą z dachu, że może komuś coś na głowę spaść. A ja idę już do mojej rodzinki. A grzyby też są. Tutaj jakiś, tam rośnie kolejny, następny. Jeden, drugi, trzeci. Idę zobaczyć, co to za grzyby. Jakieś takie blaszkowate. A propos zwierzyniec. Giga ślimak. Dobra, idę do rodziny. I tak na zakończenie tego filmu zajrzymy sobie... O, całe szczęście się nie zapadłem. Wszedłem na środek strumienia. I zobaczcie tutaj. Woda płynie takim utworzonym sztucznie korytem przez budynek. Dalej, to jest po prostu taki cuda i dziwy, że hej. I w takich okolicznościach stwierdzam, że nie będę już więcej wrzucał na ten film z dzisiejszego dnia, ponieważ byłby za długi. Jest to URBEX, miejsca, kurort Kozubnik w Porąbce, Porąbka Kozubnik, Kozubnik Porąbka. Fajnie, że byliście na tym filmie. Wpadajcie tutaj, bo naprawdę warto. Bardzo ciekawe miejsce, bardzo tanie apartamenty. My płacimy za 8 dni 1500 zł, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo przyzwoita cena jak na 2023 rok, wrzesień. Dzisiaj mamy 2 września 2023. I co, subskrybujcie kanał, Żeby niczego nie ominąć, 10 groszy z każdej subskrypcji idzie na cele charytatywne, więc warto subskrybować Zdrowyzont. Dajcie łapę w górę, jeżeli Wam się podobało i co? Miłego dnia Wam życzę, do zobaczenia na kolejnym filmie, hej! Postscriptum. Myślałem, że trochę więcej pozostałości po tych latach 90., 2000 jakichś tutaj po tym kurorcie zostanie, ale jednak jest tylko i wyłącznie gruzowisko i salamandry.